Dzień dobry Państwu. Moim gościem dzisiaj jest pan Jurek Rocławski, którego witam serdecznie. Można powiedzieć legenda bielskich scen, mimo że nigdy nie byłeś muzykiem, wokalistą. Natomiast trudno powiedzieć, czy jesteś artystą w tym, co robisz? Ja może jeszcze słowo, jest twórca jazz klubu Piątawki w, w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, tak? Prekursor w ogóle, yy, można powiedzieć, pewnego trendu młodzieżowego, pewnej mody na zachowania takie promuzyczne, jazzowe, przyjaciel znanych muzyków, znanych artystów, między innymi wiem, że przyjaźniłeś się z Czesławem Niemenem, Nadolskim, tak, i wielu innymi. Więc pytanie, czy czujesz się artystą w tym, co robisz, czy nie?
Prawdę powiedziawszy, czuję się artystą, ponieważ rzeczywiście należy troszeczkę tknąć ducha w te swoje działania organizacyjne, animacyjne, które, które, które od początków lat osiemdziesiątych wykonuję, bo przypomnę, że w roku siedemdziesiątym siódmym założyłem klub jazzowy Piątawka, natomiast w roku siedemdziesiątym dziewiątym, osiemdziesiątym
Jeszcze zdaje się na osiedlu, tutaj na Hulance, tak, pamiętam.
początki klubu jazzowego to był Plac Wolności w Białej. Natomiast to był siedemdziesiąty siódmy rok. Natomiast pierwsze koncerty i pierwszy koncert, który się odbył już w nowym miejscu piątawkowym, to był klub osiedlowy Planetarium u zbiegu ulic Cieszyńskiej i Jesionowej na osiedlu Kopernika w Aleksandrowicach. Tam zorganizowałem pierwszy koncert, pamiętam, zresztą pamiętamy to do dzisiaj z Grażyną, bo mówię o Grażynie Łobaszewskiej. To był pierwszy, pierwszy koncert. Od tego pierwszego koncertu bardzo żeśmy się polubili do dnia dzisiejszego. Bardzo często zresztą z Grażyną rozmawiamy. Notabene yy, płyta, płyta inspirowana twórczością Niemena w wykonaniu Grażyny Łobaszewskiej, jak sama twierdzi, jest z inspiracji, z mojej inspiracji i za to jej dziękuję, no a przede wszystkim dziękujemy w dwójkę Czesławowi, którego, którego już nie ma wśród nas.
Ale bywał w Bielsku, wiem, że spotykaliście się. Pamiętam takie spektakularna impreza, chociaż muszę powiedzieć, że troszeczkę mi się gryzła, bo był taki kiedyś w Bielsku lokal Patria.
Tak.
Jeden ze sztandarowych, tak? Był, był Beskid, był pod Orłem, który do dzisiaj jest, i była Patria na rogu pod pocztą teatralna jak najbardziej.
Pod pocztą teatralna.
I pamiętam, że świeżo oddany P S S-owski lokal o bardzo wysokim standardzie na tamte czasy, <clears throat> złoco, złocenia na sufitach i tak dalej, piękny wystrój, typowo gastronomiczny lat osiemdziesiątych.
Tak. Ale wystrzałowy jak na ówczesne czasy.
Tak, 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 oczywiście.
Mhm.
No, rezerwacje miejsc były niejako nieliczne, nawet wtedy w tych lokalach.
Zgadza się.
I pamiętam, zorganizowałeś wtedy koncert, gdzie zaprosiłeś wielu znanych muzyków. I gryzło mi się muzyka jazzowa, atmosfera z tymi wnętrzami. Nie przypominam sobie, zdaje się, że był Ptaszyn Wróblewski, był, był Skowron.
Był Ptaszyn Wróblewski, był Janusz Skowron, był Janusz Muniak, był Zbigniew Namysłowski, były tuzy, były, byli najlepsi na ówczesne i na obecne, można powiedzieć, czasy jazzmeni, jeżeli chodzi o rynek polski.
Ja nie wiem, czy w tamtych czasach udało się komukolwiek sprowadzić naraz tylu artystów w jedno miejsce.
Była to, to stajnia, wylęgarnia, jeżeli chodzi o rynek, rynek jazzowy. No i tam, tam w trakcie tej imprezy, bo to była nocna impreza, jak sobie dobrze przypominasz, bo mamy tą imprezę zarejestrowaną na taśmach D V D do dnia dzisiejszego. I, i no była, była to udana impreza, ale była to jedna z wielu imprez, którą, którą żeśmy organizowali, które organizowałem na rynku na, w Bielsku Białej.
Znaczy pamiętam wtedy już tak, tak można powiedzieć nad ranem, kiedy wszyscy byli wprowadzeni w niejaki nastrój jazzowy w transie.
W, tra-, w trans, w trans jazzowy,
I chyba Skowron tak siadł do pianina i zaczął sobie coś tam grać. Dołączył do niego Ptaszyn, dołączali kolejni muzycy i zrobili tak piękny koncert, że, że do dzisiaj, że do dzisiaj taki jam session właśnie, że on do dzisiaj gdzieś tam z tyłu głowy brzmi.
jam, taki jam. Wytworzyła się widocznie znakomita e, akcja i kontrakcja. Muzycy poczuli to, no, zresztą było świetne, świetne środowisko, świetni ludzie. Wytworzyła się świetna atmosfera, to ludzi z branży jazzowej, a szczególnie muzyków bardzo bierze. No i efektem tego jest wspólne muzykowanie, wspólny jam, jam session.
No w tej chwili rzadko się zdarza takie, takie, takie imprezy, które spontanicznie wybuchają i może, może muzyka klubowa, może w jakichś innych pomieszczeniach, a może to jest, to jest właśnie publiczność, która oczekuje czegoś. Pamiętam też koncert Nadolskiego w Radosnej w podziemiach, tak?
A propos Helmuta Nadolskiego, <coughs> który przebywa obecnie w Bremen, nawet przeprowadziłem z nim przed półtorej tygodniem rozmowę telefoniczną. Helmut ma złamaną nogę. Już odrzucił narzeczoną, czyli kontrabas. Już, już niestety nie gra, bo zaproponowałem mu koncert za niedługo, za, za dwa miesiące w Bielsku, przy okazji wydania książki o Piątawce, bo będzie wydawana i będzie wieczór autorski. No niestety Helmuta na tym koncercie nie będzie. To był czas na różnego rodzaju muzykę jazzową i między innymi pomyślałem o tym, żeby także przy okazji jazz rocka, fusion czy, czy innych gatunków jazzowych i pokrewnych przedstawić muzyka awangardowego. A muzykiem awangardowym na pewno w całym calu był, był Helmut Nadolski, był Andrzej Przybielski, był Andrzej Mitan, ale Helmut prym wodził. No i pojawił się niejednokrotnie w Bielsku Białej.
Nadolski, pamiętam właśnie w tych podziemiach Radosnej, kiedy, kiedy, bo on robił w ten sposób cały spektakl, bo to nie był koncert, a raczej spektakl, gdzie on sobie przygrywając na, na kontrabasie czytał poezję swoją i, i Herberta.
Radosnej. Tak. Tak, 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 tak,
Yy, pamiętam wtedy, jak sięgnął do tylnej kieszeni, zagrał coś na kontrabasie. Przeczytam teraz poezję dnia dzisiejszego.
tak,
Umowa.
tak.
<laughs> Tak, spisana pomiędzy Jazz Club Piątawka na, i nie pamiętam, i pada kwota.
Proza dnia dzisiejszego. Tak.
Po czym zaczyna normalnie sobie przygrywać. No więc to, to było takie, no właśnie, no, no coś wspaniałego i
To był cały Helmut. A, a tak, ale przypominam sobie także inne, inne zdarzenia dotyczące tego, tego wieczoru, gdzie Helmut y, z Korą, bo w trakcie tego koncertu także występował Maanam, y, Maanam, który się wtedy nazywał Maanam Elektryczny Prysznic. No i też prowadzili prozę dnia dzisiejszego, ale natomiast kłócili się po prostu między sobą o różne sprawy artystyczne, co też do dnia dzisiejszego wspominają, bo w ogóle ten koncert przeszedł też do, do historii, jeżeli chodzi o, o gatunek muzyki i w ogóle o wydarzenie, jako spektakl, jako wydarzenie.
to były mniejsze wydarzenia, znaczy rangą może przyrastające wszystko inne, jakieś duże koncerty. Ale wiem, że organizowałeś też, pamiętam, fajne koncerty, między innymi na Błoniach, gdzie była grupa W W, tak?
Tak. Organizowałem parę koncertów plenerowych, między innymi no, dla, dla paru tysięcy ludzi, W W, I R E, oddział zamknięty. Ja pamiętam, ten koncert to przyciągnął pięć sześć tysięcy, pięć tysięcy osób. Była, była niepogoda, wszyscy się pod dachem zmieścili, no ale te, te, te imprezy także miały, miały swój wymiar i charakter. Ja przypomnę, że na hali B K S-u organizowałem pierwszy halowy koncert w Bielsku Białej i wystąpił Maanam, Dżem i W W.
W kolejności jako, jako pierwszy W W, jako drugi wystąpił, wystąpiła grupa Maanam, o co Koran miała wielkie pretensje do mnie. No i jako trzeci mój ulubiony Dżem. Taka była kolejność.
Co takiego stało się na, na rynku, bo oczywiście no wszyscy, wszystkim nam lat przybywa i może to jest też związane z tym upływającym czasem, ale nie wiem, czy sobie przypominasz na przykład taką inicjatywę, jak w niedalekim, na, na dawnym rynku w Białej stanął cyrkowy namiot i odbywały się letnie koncerty, tak?
Tak, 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 tak,
Skrzeka, tak? Dyskoteka do białego rana.
tak.
Czyli to były jakieś takie, takie może spontaniczne, ale no niezapomniane wtedy koncerty.
Tam, tam między innymi występowała grupa Hokus i grupa Apokalipsa.
Mhm.
Ponieważ rozmawiamy, wiemy kiedy, wczoraj odbył się pogrzeb Jana Kiksa Skrzeka, który między innymi w tamtym koncercie, właśnie w namiocie, także między innymi brał udział.
Mhm.
Tak, tak akurat nam się to nałożyło, ale niestety to było, to, to wczoraj był pogrzeb, a koncerty były znakomite. Znakomite i znakomity odbiór publiczności.
Nie wiem, czy sobie przypominasz taką zabawną sytuację. Chodziliśmy wtedy zresztą razem, uczęszczaliśmy do, do jednej szkoły i zrobiliśmy w Jasienicy, w jakiejś piwnicy taki wieczór właśnie poezji, z przygrywając kasety, wtedy magnetofon szpulowy.
Tak.
Ja się włączyłem wtedy do całej zabawy i miałem zaszczytne miejsce, nie wiem, czy sobie przypominasz, oświetleniowca.
Tak, no.
Polegało to na tym, że były trzy lampki z żarówkami pomalowanymi na czerwono, zielono i niebiesko i przerywacze ze świetlówek. No był to, to oczywiście zakłócenia jakieś robiło, ale fajne, takie, takie chciało się wtedy coś zrobić.
To ja przypomnę inny moment z tych znakomitych chwil, gdzie organizator, wicedyrektor szkoły poprosił mnie o wystawienie rachunku i kwotę zaproponowaną. Ja powiedziałem, że my jesteśmy artystami i zagraliśmy za free.
Tak, to, to, tak pamiętam, pamiętam.
Za, <laughs> bez pieniędzy, bez kasy.
Tak, tak, tak. A no teraz żałujemy.
<laughs>
<laughs> To były też świetne czasy. Jak twoim zdaniem zmienia się w tej chwili już nie może rynek muzyczny, bo to wszyscy wiemy, ale obserwujesz publiczność, obserwujesz artystów, widzisz tą komercję.
Tak.
Mamy też fantastyczne imprezy jazzowe, no, mm, Zadymka jazzowa, Bielska Jesień jazzowa. No niestety Zadymka w koncert finałowy odpływa nam z Bielska, prawda, do Katowic.
Tak.
Miejmy nadzieję, że powróci, jak zostanie wybudowana większa hala z odpowiednią akustyką. No ale mimo wszystko No była to, była to bielska zadymka jazzowa. W tej chwili to się troszeczkę... Czy to nie jest znowu jakaś komercjalizacja? Chęć zaproszenia większej ilości widowni, co się oczywiście wiąże z większymi wpływami do kasy. Czy to nie jest komercja?
Oczywiście to zależy wszystko od organizatora. Organizatorem zadymki jest organizacja pozarządowa i mają tytularnego sponsora. Natomiast organizatorem jesieni jazzowej w Bielsku-Białej jest, jest firma budżetowa, która także ma inne, inne układy, jeżeli chodzi o sponsoring. Każdy obecnie zespół posiada swoją publiczność. Tworzą się tak zwane nisze. I jest nawet, jest to dobre w branży, że wiemy o tym, że zespół A posiada taką a taką publiczność, yy, takich a takich wyznawców, natomiast taka a taka muzyka ma tylu, tylu z kolei ludzi. Yy, Nie wiemy, co z tego wyjdzie. Coraz rzadziej się zdarza, yy, że pewien, pewien procent publiczności chodzi na to i na to. Wytwarzają się już nawet w naszym mieście sytuacje, w naszym stusiedemdziesięciotysięcznym mieście, że jednego dnia odbywa się parę imprez. Imprezy się dublują. Choćby przykład najświeższy, organizuje koncert zespołu Domowe Melodie, ale tego samego dnia, prawie że o tej samej godzinie odbywa się koncert grupy Hej. I my nie popuściliśmy i organizator koncertu grupy Hej też nie popuścił. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Obserwuję Facebooka, ale widzę i tu, i tu, że tak powiem, sprzedaż następuje i tu. Niestety, no już takie, takie, takie momenty następują i następować będą.
Czyli komercjalizacja.
To czyli komercjalizacja. Tak, walka, walka o rynek.
Walka, na rynku również muzycznym.
Tak.
Jakie, jakie plany na przyszłość, na najbliższą przyszłość?
No, planów jest, planów jest bardzo dużo. Jak wspomniałem, najbliższy, najbliższy plan to, to Domowe Melodie. To jest pierwsza sytuacja, to jest w Galerii Bielskiej B W A.
Ale to jest na żywo, czy... czy...
To jest koncert na, koncert na żywo, grupa grupująca swoją publiczność. Obecnie wydała, wydała drugą płytę. szesnastego marca formacja Fisz M A D Tworzywo, to są młodzi Waglewscy, synowie Wojtka Waglewskiego. No to obecnie pierwsze i drugie miejsce na, na liście radiowej Trójki. Z wydarzeń pozakoncertowych premiera pierwszej mojej książki Przełom marca i kwietnia o historii Piątawki.
I duży koncert halowy, o którym jeszcze nie chcę wspominać, ale to już bardzo, bardzo, bardzo duży artysta i przymierzamy się, myślimy o publiczności pięciu, sześciu, nawet siedmiotysięcznej.
Czyli jednak też, też gigantomania?
Może nie gigantomania, no przedstawienie czegoś nowego na terenie naszego miasta.
No dobrze, tylko że to będzie kolejna impreza, duża, masowa. Czy nie lepiej zachować taki charakter właśnie klubowy, kameralny,
Kocham, kocham ten charakter, robię przy okazji także jazzowe sprawy w klubie Akwarium, klubu kawiarni Akwarium, w Galerii Bielskiej B W A. Wciąż na bieżąco, bardzo, bardzo dużo imprez z tego cyklu, teraz też rozpoczniemy. Natomiast od czasu do czasu trochę teatru, trochę, trochę, i, trochę imprezy plenerowej, być może jakaś hala i tak, i tak życie trwa.
dla poratowania budżetu? No właśnie chyba brakuje takiej hali z prawdziwego zdarzenia. No, rewelacyjna sala szkoły muzycznej ze świetną akustyką, ale...
Tak, z tym, że po, niestety, ale pojemność trzysta dwadzieścia trzysta czterdzieści miejsc, to nie na Bielsko. Dobrze, że troszeczkę teraz się powiększy pojemność, jeżeli chodzi o Becek, to będzie włącznie z balkonem gdzieś ponad siedemset miejsc, ale to jest, jeżeli chodzi o nasze miasto, za mało. Brakuje hali, sali tysiąc dwieście do tysiąc pięćset miejsc o dobrej akustyce.
A co możesz powiedzieć o, o, o publiczności, o widzach, którzy, którzy uczęszczają na te koncerty? Czy one tak samo czują tą muzykę, jak, jak kiedyś, raczej szukają czegoś innego, jakichś innych elementów mody, o, modowych?
Po, po, powiem tak, że imprezy, które odbywają się w Bielsku Białej, y, imprezy duże, wielką imprezą y, za niedługo w czerwcu będzie koncert Chicka Corei z Bobem McFerrinem. To jest wystrzał niesamowity. To twierdzę, że około dwadzieścia procent będzie, będzie mieszkańców Bielska Białej. Natomiast reszta to będą ludzie z całej Polski. No i tak to się ma przy okazji większych imprez, czy zadymki, czy jesieni jazzowej, gdzie y, pewien procent stanowią mieszkańcy naszego miasta, natomiast większość to, to są mieszkańcy Polski, bądź nawet zagranicy.
Czyli okazuje się, że no, tu warto wspomnieć też o takim dużym wydarzeniu jak Festiwal Kompozytorów, jak Sacrum in Musica, organizowany przez Bielskie Centrum Kultury.
Tak, tak.
Czy jest miejsce dla wszystkich? Czy każdy ma swoje miejsce? Czy każdy organizator mieści się na tym rynku? Bo wielu młodych ludzi, z tego co wiem, próbuje się w jakiś sposób dopasować, czy jako organizator koncertów, czy też jako artyści. No, rynek ciężki, coraz bardziej ciężki.
Zadam pytanie w ten sposób, troszeczkę zmodyfikuję je. Czy istnieje jeszcze jakaś nisza do zagospodarowania? Odpowiadam na to pytanie. Istnieje, są jeszcze takie nisze.
Znakomitym miejscem i momentem na zrobienie czegoś takiego, o czym myślę, jest Plac Chrobrego i zadaszony dziedziniec Muzeum Okręgowego Zamku Sułkowskich.
No tam ta akustyka jest taka trochę dziwna.
Ale przy tym, o czym myślę, można coś zrobić. E, Oczywiście są jeszcze inne miejsca w Bielsku i oby, oby tylko starczyło, że tak powiem, sponsorów tytularnych, strategicznych, można jeszcze coś zrobić.
No, czasy nie są łatwe i czuje się ten kryzys i mm, właśnie jeśli chodzi o sponsoring, zmienia się także.
Nie są tak. Tak. To jest, to jest problem, to jest problem odwieczny. Jeżeli jest coś dobrego, to wydaje mi się, że można sponsora przekonać. No ale musi być też coś nowego, od, odkrywczego, innego, nie, nie powielającego się. Coś, czym możemy zaskoczyć i widza, i organizatora, a tym samym przyciągnąć tych ludzi.
Znaczy czekamy na to, czym zaskoczysz ludzi, na, czy widzów na widownię na dziedzińcu zamku, w jakichś kolejnych swoich przedsięwzięciach. No, Kuba Abrahamowicz, Nowy Teatr w Galerii Sfera, zupełnie inny charakter, pewne zaskoczenie, tak?
Tak. No więc o to chodzi.
Na widowni teatralnej mogę sobie napić się Coca-Coli, wypić kawę, zjeść chipsy i spotkać się z aktorami.
Coś nowego, coś innego. Tak.
Jest to, jest to coś innego, coś, coś nowego, nowatorskiego.
Tak.
Czy możemy liczyć, że również wymyślisz coś równie spektakularnego?
Pomysł już jest. Pomysł o, oczywiście.
Którego oczywiście nie zdradzisz.
Natomiast czas realizacji wydaje mi się jesień, jesień tego roku.
To już niedługo.
To już niedługo.
Yy, to zdradź chociaż kogo, kogo będziesz chciał zaprosić. Ja już nie mówię personalnie, a yy, grupę muzyczną. Czy połączenie światło, dźwięk, spektakl, muzyka.
Bardzo blisko jesteś czegoś takiego i jest to połączenie paru, paru wizji sztuk. Czegoś takiego w Bielsku nie było.
No to z utęsknieniem czekamy na takie wydarzenie, w którym bardzo chętnie będziemy oczywiście z kamerami uczestniczyli.
Serdecznie zapraszam.
Dziękuję ślicznie za rozmowę. Myślę, że nie jest to nasza ostatnia rozmowa. Jeszcze, jeszcze muszę powiedzieć, że no niestety bilety na imprezy organizowane przez Ciebie, między innymi w B W A, są praktycznie nie do zdobycia, jak się tylko pojawia
Pomyślimy, pomyślimy nad tym i
pomysł, chociaż jakiś dla, na konkurs dla naszych stałych widzów.
pomyślimy nad tym i, i na pewno będziemy współpracować.
Dziękuję ślicznie, dziękuję Państwu i do zobaczenia w następnym programie.